Cześć, witam was serdecznie z strony Xlendi. Dzisiaj retro recenzja w zasadzie takiego iPada 4 mini. I jakby zanim przejdziemy do tej recenzji, zostawcie suba, dajcie lajka, wbijcie Instagramka x12 i bijcie też na TikToka mini profila, też dajcie tam obsa i jak ktoś chce płacić na Tipply, macie link w pierwszej lince na kanale, to macie do Tipply. No. Także zacznijmy sobie klasycznie w tych recenzjach od designu. Jeśli chodzi o design, zacznijmy sobie od tyłu. Mamy tutaj szary kolor z czarnym, czyli takie połączenie dość klasyczne. Ale tutaj ten pasek uważam, że nie jest klasyczny jak na, wiecie, design iPadów. I jakby wygląda to moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie, ale może komuś się nie podobać. Przejdźmy sobie do designu przodu, tylko muszę go obrócić. No i przodu mamy dość duże ramki. Mamy tutaj czytnik Touch ID, ale to o nim później. Jakby i ten jakby front, no wygląda no tak, no retro, no szczerze, no nie jest to jakiś nowoczesny front, bo mam tutaj takie ramy. O, to jest rama jedna taka duża, tutaj mamy taką samą u góry, no i wygląda to staroświecko moim zdaniem, ale ten iPad już ma swoje lata, także można to mu wybaczyć. Ale ogółem cały ten design jest bardzo, bardzo, bardzo fajny, mi się podoba, jak wygląda tak elegancko, bardzo fajnie. Także przejdźmy sobie dalej do wykonania.
Jeśli chodzi o wykonanie, mamy tutaj aluminium i jakby to aluminium jest bardzo fajne, może trochę się wygina w niektórych miejscach, ale naprawdę jest bardzo, bardzo porządne i no po prostu, wiecie, jak na sprzęt Apple jest bardzo, bardzo dobrze wykonany.
Przejdźmy sobie do funkcjonalności. Mamy jacka, mamy głośniki stereo, które jak na iPada grają dość fajnie. Mamy złącze Lightning, mamy GPS-a, mamy Bluetootha, mamy też jakby iOS 15.7 tutaj, ale bazowo to na 12. No i co, jeszcze nie mamy wodoodporności, nie mamy ładowania indukcyjnego, ale to wam już. Także jeśli chodzi o... Mamy Touch ID, czyli tutaj skaner, czytnik linii papilarnych i przycisk domowy. On bardzo fajnie działa, naprawdę. Jakby tutaj fajnie, że on jest, że się znajduje po prostu. I jeszcze jeśli chodzi o wersje pamięciowe, mamy 6, 64, 128 i 16 i jeszcze 32, jeśli chodzi o wersję pamięciową. Ja mam tą drugą najlepszą, czyli 64 i uważam, że to jest wystarczające jak na tablet, wystarczająca pamięć, także Tutaj bardzo, bardzo fajnie, że są takie, wiecie, pamięci do wyboru. Jeśli chodzi o RAM, to nie wiem, bo nie było napisane na stronie Apple'a, także tego wam nie powiem. I co jeszcze, jeśli chodzi o funkcjonalność, chyba to będzie na tyle, także przejdźmy sobie dalej do ekranu.
Jeśli chodzi o ekran w tym iPadzie, to jest 8 cali Retina Full HD i to jest materiał IPS i jakby ten ekran jest bardzo fajny, mam bardzo fajne kolory, mimo że ma swoje lata, to jakby nadal trochę robi wrażenie, ale nie aż tak jak przy nowych iPadach. Jeśli chodzi o wydajność, tutaj mamy A8 i naprawdę ta wydajność jest dobra na dzisiejsze czasy. No widać te przycięcia, czasami się lubi zaciąć, zlagować, ale jakby ten procesor jeszcze sobie daje radę w tych czasach i uważam, że jakby pod względem wydajności no jest dość fajnym tabletem jeszcze.
Dobra, przejdźmy sobie do ładowania baterii. Jak mam już omówioną wydajność, to jeśli chodzi o ładowanie, to mam tutaj baterię. Jeśli o baterię, mamy tutaj 20 kWh, czyli nie wiem, to jest na miliamperogodziny, bo tak pisał na stronie Apple'a i no starczy około dnia intensywnego użytkowania. I jakby no tak mi starczy, nie wiem jak to was, zależy też od kondycji baterii, jaką macie. I co? Jeśli chodzi o ładowanie, ładuje się tak około 2 godzin, od 0 do 50 tak około godziny, coś takiego. I uważam, że bateria jest bardzo fajnym elementem tego tabletu, naprawdę na spokojnie jeden dzień, jak mówię, można tutaj na nim popracować, także jest gitarka. I tak, przejdźmy dalej do aparatów. Jeśli chodzi o aparaty, mordeczki, mamy tutaj dwa aparaty, zacznijmy sobie od tyłu, mamy tutaj z tyłu aparat 12 megapikseli, znaczy 8 megapikseli mamy ze światłem 2.4 i jakby on robi dość fajne zdjęcia, ale wam to zaraz wkleję, tylko powiem, jaki mam aparat z przodu. Tutaj jest aparat 1,2 megapiksele z światłem 1.2 i jakby teraz będziecie mieli, jakie tutaj robi zdjęcia, jakie nagra filmy.
Cześć, to jest przykładowe nagranie z iPada mini 4, tak wygląda jakość w ogóle, tak jeśli chodzi o audio i możecie ocenić, jak to się sprawuje te wideo w tym iPadzie. O, tak to wygląda.
Także jak mogliście zobaczyć, tak robi zdjęcia, to iPad tak nagra filmy. No i można tutaj nagrywać film w rozdzielczości 1080p przy 30 klatkach, 720p przy 30-60, a tym przednim HD 30, także tak to wygląda. Także możecie napisać, jak tam Wam się podobają te filmy z tego iPada, lub zdjęcia i przejdźmy sobie dalej do ceny.
Jeśli chodzi o ceny, to jakby zapłaciłem za niego 300 zł, ale one chodzą tak około 300-400, zależy w jakim stanie traficie, w jakiej kondycji. I jakby uważam za te 300 lub 400 zł, albo trochę ponad, to uważam, że naprawdę ten tablet no jeszcze jest fajnym wyborem, jak chcecie zacząć z iPadem, a nie chcecie wydać, nie 600, 700 zł na jakiegoś iPada Pro, coś takiego. Naprawdę ten mini jeszcze daje sobie radę.
Przejdźmy sobie, widzowie, do podsumowania. A jeśli chodzi o podsumowanie, widzowie, uważam, że ten tablet, czyli ten iPad jest bardzo fajnym rozwiązaniem dla osoby, która chce zacząć w ogóle przygody z w ogóle iPadem lub całym ekosystemem Apple i ma już tego iPhone'a, to taki iPadzik na początek przygody jest bardzo fajną opcją. Może nie działa jakoś wybitnie szybko i lubi się czasami zawiesić, ale uważam, że jest bardzo fajnym urządzeniem. I co? Widzę, to była taka retro recenzja, bo dawno nie było retro recenzji. I co? Dajcie subika, dajcie lajka, wbijcie Instagramka i dajcie obsa. I wbijcie też na TikToka, mini też dajcie obsa. No i też jak ktoś chce wpaść na Tipeee, macie link w pierwszej linijce, jak gdzieś kanał to jest na Tipeee, także za każdą złotóweczkę podziękuję. I co? Będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. Napiszcie, co może mogę jeszcze poprawić, co jeszcze zmienić, bo się bardzo staram i chcę, żeby te materiały były jak najlepszej jakości, jak najlepsze w ogóle do oglądania. I co, trzymajcie się, do następnych filmów. Elo i cześć.